Riders Express świadczy usługi kurierskie realizowane na terenie miasta Warszawy i okolic, jak również uzupełnieniem oferty są przesyłki krajowe i międzynarodowe przy współpracy z globalnymi partnerami. Współpracujemy głównie z firmą U P S, T N T, jak również e, planujemy współpracę z firmą Federal Express. Riders Express stara się zawsze dopasowywać usługi do potrzeb klienta i na bazie tej, tych informacji budujemy ofertę szytą na miarę. Oprócz standardowych usług kurierskich, które polegają na dostawie przesyłek w postaci kopert, dokumentów, doręczamy zdecydowanie większe przesyłki, takie jak paczki i duże ładunki w postaci wielopaletowych towarów. Riders wykorzystuje nowe technologie takie jak G P R S i G P S, które pozwalają nam monitorować i kontrolować tryb wykonania usług. Riders Express od początku swojego istnienia specjalizuje się w usługach lokalnych realizowanych na terenie miasta, gdzie w tak dużej aglomeracji bardzo skutecznym rozwiązaniem stają się kurierzy rowerowi i na dzień dzisiejszy stanowią oni trzydzieści procent składu naszego teamu. Jeżeli jesteście Państwo zainteresowani usługami firmy Riders Express, zapraszamy na naszą stronę w w w kropka riders kropka com kropka p l lub znajdziecie nas na Facebooku.